Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym zdrapkowym odcinku na kanale Zdrapki Krzysztofa. Po obiecującym dobrym rozpoczęciu w nowym roku, gdzie wygrałem w Megapensji pięćset złotych, możecie to obejrzeć w ostatnim odcinku. Dzisiaj przechodzimy do zdrapek różnych i będzie to dzisiaj taki miks za pięćdziesiąt złotych. A w tym miksie będzie tak. Dwa razy ekstra pensja. Co jeszcze? Dwie rubinowe, dwie rubinowe, dwa razy szalone zakupy i dwie zdrapki za dziesięć złotych, czyli Lucky siedem siedem siedem. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Zaczęło się dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj też coś uda się wygrać. Zapraszam Was serdecznie do oglądania, do zostawienia subskrypcji i oczywiście piszcie komentarze, bo jak sami wiecie, na każde staram się odpowiadać, odpisywać. Dlatego zachęcam do oglądania i za chwileczkę zaczynamy drapanie. Wszystkie zdrapki znajdują się już przede mną. Jest ich osiem, jak sami widzicie, tak jak pokazane było na wstępie. No i po kolei może będziemy zaczynać, nie kombinując. Na początku może ekstra pensja, tak jak leżą po kolei wszystkie. No to próbujemy. No dzisiaj znowu drapaczka z Lotto, która była ostatnio szczęśliwa. Zobaczymy dzisiaj, jak to się wszystko ułoży. dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa. Ostatnia liczba to dwadzieścia siedem. Próbujemy. siedemnaście nie ma. Ekstra pensja. Następnie mamy dziewiętnastkę. trzydzieści dwa. O, widzicie, pierwsza zdrapka i z wygraną. Jest pięć złotych. Dobry początek. Także początek roku dobry i dzisiaj również dobre otwarcie. trzydzieści pięć, no niestety. Później mamy trzydzieści jeden, nie ma. Trójka. dwadzieścia dwa. trzydzieści cztery i ostatnia liczba to osiemnaście, jest wygrana. Jest pięć złotych pod numerem trzydzieści dwa. Literki kontrolne trzy razy S, czyli zdrapka jak najbardziej na plus. Druga ekstra pensja już przede mną. Zobaczymy, co w tej będzie, czy nie będzie. Będzie albo nie będzie. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, później jedenaście i na końcu trzydzieści jeden.
Trzynastka. Nie ma trzynastki. dwadzieścia osiem, bliziutko. Następnie dwadzieścia cztery, nie ma. trzydzieści dwa też jest obok. I ostatnia w tym rządku to dziewiątka, której w ogóle nie widać ani w pobliżu, ani nigdzie. Później cztery, trzy, wszystko nisko jak na razie. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, nie ma. I ostatnia to dziewiętnastka dla pewności. Dla pewności jest wszystko inaczej. Dobrze. Ekstra pensja, jedna wygrana, jedna przegrana. Teraz rubinowa. Fajna zdrapka. Wygrałem w niej czterdzieści złotych na jednym z ostatnich odcinków, także jest dobrze. trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i jedyneczka. trzydzieści trzy, już myślałem, pomiędzy. dwadzieścia trzy, nie ma. Dwójka bliziutko. osiem i dwanaście. W ostatnim rządku za to jest trzy, osiemnaście, trzydzieści, dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć. No, raczej tu wygranej nie ma. Tak jest. No to odkładamy. I po raz drugi rubinowa dzisiaj. Może ta będzie szczęśliwa, zaraz się okaże. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dziewiętnastka i na końcu osiemnastka. No to próbujemy. trzydzieści. No blisko, ale niestety szesnaście, osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć. Blisko, ale nie to. A w dolnym rządku jest trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, nie ma, dwadzieścia osiem, nie ma, piętnaście i na końcu dwadzieścia jeden, czyli dzisiaj rubinowa się nie popisała, szczęścia nie przyniosła. To przejdźmy teraz do szalonych zakupów. Dwie zdrapki szalone zakupy. No i próbujemy zdrapkę numer jeden, bonus. Nie ma kwoty, jest za to safe i tutaj plik. No i teraz wygrywające liczby prezentują się następująco: dwadzieścia cztery, siedemnaście, dwadzieścia i trzynastka. O, może będzie szczęśliwa. Zaraz się okaże. dwadzieścia osiem nie ma. Szesnastki też nie. osiemnaście, ale krąży wszystko. dziewiętnaście i dwadzieścia siedem, nie ma nic. A tutaj mamy trzy, dwadzieścia trzy, jedenaście, jeden, dwunastka. Jak na złość trzynastki nie ma. Również obok. Szalone zakupy, szalone zakupy. Jeszcze raz dzisiaj. W bonusie jest worek i bonus numer dwa to safe. I wygrywające liczby trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, dziewiętnaście. Drapiemy dwadzieścia, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści, czyli nic. I tutaj jest wygrana, jest trzydzieści dziewięć i pięć złotych. Kolejna zdrapka wygrana. Ale jeszcze nie skończyliśmy drapać. trzydzieści cztery, czternaście, trzydzieści osiem. O, tu jest trzynastka, kiedy jej nie potrzebowałem. I jest trzy razy M. No i druga zdrapka z kolei wygrana. No i teraz dwie najdroższe po dziesięć złotych, Lucky siedem siedem siedem. W bonusie jest cytryna, nie ma podkowy. I wygrywające liczby dwadzieścia cztery, o trzynastka po raz kolejny wyskoczyła, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć i czterdzieści cztery. No to szukamy. Jest trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, bliziutko, czterdzieści osiem nie ma, czternaście obok trzynastki, ale nie ma, trzydzieści dwa. Też pierwszy rządek niestety bez wygranej, a w kolejnym co my tu mamy? trzydzieści dziewięć, nie ma, dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, czternaście, ależ wszystko się obok układa, naprawdę. Wszystko jest blisko, ale jednak bez wy-, i tutaj również blisko. pięć, później siedemnaście, trzydzieści siedem, no też obok. Szesnastki nie ma. Ostatni rządek. Może jakaś siódemka by się trafiła. dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa trzydzieści cztery i na końcu jedynka dla pewności sprawdzimy. No niestety bez wygranej. Ostatnia zdrapka Lucky siedem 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 bonus. Była cytryna, a jest winogrono. No może teraz się uda w tej zdrapce. trzydzieści jeden, siedemnastka, czterdzieści jeden, czternaście i szesnaście. No, mam nadzieję, że ostatnia zdrapka będzie jednak szczęśliwa. dwadzieścia osiem, czterdzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem i czterdzieści dziewięć. Rządek numer dwa, a w nim dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć i sześć. I ostatnie dziesięć szans na wygraną. trzydzieści dwa, już myślałem. dwadzieścia trzy, dwa, piętnaście i osiemnaście. No, ostatnia szansa. pięć, trzynastka. No widzicie, teraz jej nie potrzebuję również, a jest. dwanaście, jedenaście, czterdzieści cztery. No, nie ma wygranej, nie ma. Gdzież te literki się pochowały, że ich tutaj nie widać. Pewnie na dole, tak jest, na samym dole. Ale wszystkie inne, tak widzicie, dzisiaj dwie zdrapki wygrane. Ekstra pensja oraz szalone zakupy. Także nie zapomnijcie o subskrypcji, o komentarzu, o łapce, a ja zapraszam już niedługo na kolejne, bo będą bardzo ciekawe filmy. Nie będę zdradzał co i jak, sami zobaczycie coś ciekawego, coś specjalnego. Pozdrawiam, moi drodzy, cześć.